Więc tak, kolego, jestem inżynierem, więc rozwiązuję problemy. Nie problemy typu czym jest piękno, gdyż takie problemy są wybitnie mało ważne i interesujące. Rozwiązuję faktyczne problemy. Dla przykładu, jak mam zamiar wytłumaczyć komuś, dlaczego nie powinien przychodzić do mnie w celu wyrządzenia mi krzywdy? Odpowiedź? Nagram film. A jeśli to nie zadziała? Nagram więcej film. Takich jak ten, przepełnionych montażem, ciężką pracą i humorem, niekiedy wybitnych, i możesz mieć nadzieję, że zrobię go w miesiąc.